Ten je żyje w Odyseusze.
Odcinek 36.
Sławek miał rację, co by za długo nie wypoczywać. Wystartowaliśmy jednak, chociaż z początku to mieliśmy problemy z wejściem na konkretne obroty. Coś jakby nam się sprzęgła w dupie ślizgały. Jednak już po kilku ciężarówkach turbodoładowanie nam zaskoczyło elegancko. Mimo totalnej piździawicy, no to jednak wszyscy tylko w koszulkach na tej hawuzie zapierdalali, bo i termostaty to już się nam elegancko proszę jakogo grzały. Zjebani byliśmy jak stado koni po westernie. Ciężarówki jedna za drugą podjeżdżały i nie było nawet zbytnio czasu, aby wyjarać chociaż całą fajkę. Było już dobrze ciemno, gdy rozładowaliśmy ostatnie żelastwo. Wiesiek poszedł do tego całego naczelnika, co by kasiorę wypłacił. No i już po chwili wrócił wkurwiony z nowiną, że nas to chcą na kasie wyjebać. Wódz od tej całej hawuzy to ponoć stawiał się jak berło do czyszczenia kibla. Ale... No, wszyscy tam poszliśmy. Wkurwienie w narodzie było takie, no było powiedzmy takie, no już w stanach górnych leciutkich to nasze wkurwienie było. Tulipan targał ze sobą takiego sporych rozmiarów rępała, co by tak delikatnie podkreślić naszą argumentację. Wejście do tej urzędniczej pakamery Tulipan podkreślił uderzeniem w taką żelazną beczkę stojącą za drzwiami, drąc ryja. Syna stejo, czyli po naszemu co jest? Beczka chyba pusta była, bo i po pierdolnięciu w nią drewnianym rympałem, to taki poszedł odgłos, że ten cały fachowiec od rachunków, no to się aż z krzesła zerwał. A że chyba z nerwami u niego nie za bardzo było dobrze, to i... No to i łbem przyjebał, gdy się z zydla zrywał w taką półkę z blaszanymi naczyniami i czajnikiem. W wyniku czego to wszystko zjebało się elegancko na podłogę, czyniąc jeszcze większy harmider. Minę miał skubaniec, jakby cytryn się nawpierdalał lub w portki w tajemnicy popuścił. Madzik myślał, że my nie zapisujemy tych furmanek z pomarańczami. No i się zasraniec przeliczył, ponieważ Wiesiek mało tego, że zapisywał ile ich było, no to jeszcze nawet spisywał numery rejestracyjne, a i godzinę rozładunku. Buchhalteria była prowadzona należycie. Ponadplanowe przyjebanie rympałem w blaszaną szafkę z ubraniami w jego pakamerze, no to jakoś w bardzo cudowny sposób przywróciło pamięć temu fachowcowi od płacenia za robotę.
Nie wiadomo dlaczego, nawet i co nieco dorzucił, mówiąc, że na piwo wszystkim daje. No dobry jednak z niego człowiek był, tylko z pamięcią coś mu się na początku to popierdoliło. A i z uśmiechem potem nas żegnał i łapą przez okno na pożegnanie machał. No i rzeczywiście, w jeden dzień, a tak dokładniej za 16 godzin roboty to, no zarobiliśmy tyle, co nie za 3 dni, a tyle, co za 4 dniówki u Bońka. Niestety, ale zapierdol to był na tej hawuzie konkretny. Skoro droga, która jeszcze rano zajęła nam około godzinę, to z powrotem pokonywana była prawie 3. I to wyglądaliśmy jak przedostatnie nieszczęścia pod bramą świętego Piotra ze złotymi kluczami. Do tej jego niebieskiej furtki w niebie, którą on tam pilnował. Co prawda zatrzymała się jeszcze jedna spóźniona ciężarówka z pomarańczami i jej kierowca oferował nam podwózkę po rozładowaniu, ale oświadczyliśmy, że niech sam zapierdala z rozładunkiem i to razem z tym łobuzem, co to nas chciał na kasie wyrolować. Nazajutrz byliśmy tak zjebani, że rzadko który z nas wylazł z wyra. Jebały człowieka wszystkie możliwe mięśnie. Takich kurwa dostaliśmy zakwasów, jak ciężarowcy na olimpiadzie. Chociaż, no przecież człowiek w fizycznej robocie to zaprawiony niby był. Po południu Jorgos zakomunikował nam, że ten parch od Hawuzy to się chwalił na mieście w knajpie, że dzięki Polakom to trzydniową robotę wykonał w jeden dzień. Za co dostał zajebistą premię od swoich wodzów. No i jaki kutas, a nas to chciał łobuz na kasie wyrąbać. No i po tej całej hawuzie, no to tak dopiero po 2, a niektórzy to i po 3 dniach wrócili do stanu należytego. Niebawem miało się zacząć w sadach podcinanie drzewek. To i szansa na zarobek była. Co prawda, nie za wielkie to były pieniądze, ale no micha tam była, a i narobić się przy tym człowiek to zbytnio nie narobił. Postanowiliśmy zatem udać się na wycieczkę do Aten. W zasadzie to podróż była związana z wizytą w organizacji emigracyjnej. Co i jak z nami jest w tym całym temacie emigracji. Co by nie tłuc się tym pierdolonym Orient Expressem po żelaznych i wąskich torach i to ładnych kilka godzin, to no wyruszyliśmy takim ichnim PKS-em. Podróż miała trwać nieco ponad 2 godziny, to i człowiek jeszcze w Atenach do odchamienia mógł się doprowadzić. Chociaż, no nie powiem, bilety na te ich kurwa orbisy, no to tanie nie były.
Wyruszyliśmy jednak skoro świt. Ateny, jak to Ateny? Mimo zimy u nas w kraju, to tam pod tym Akropolem pogoda jakby wiosna u nas. W tym całym biurze migracyjnym dowiedzieliśmy się, że naszej, czyli w mojej, Zbynka i Mareczka sprawie, to jeszcze nic nie wiadomo. Za to Wiesiek, Sławek, Beton, Jędrek, a i nawet Płockie, no to mają mieć już niedługo interwiu, czyli no takie urzędowe przesłuchanie, czy inny tam wywiad, po którym to no tylko czekać na termin wylotu do kraju docelowego. No cóż, przyjechali rok wcześniej, to i się im to chyba już należało. W naszych sprawach to jednak coś skurwielce jakby motali, coś kapitalisty kombinowali, ale byliśmy jednak myśli dobrej. Po wizycie w tym całym biurze Robercik zaproponował, co by może, a tak śmignąć do Pireusu, a tak dokładniej do portu, no bo ponoć tam, no w tym porcie, to jest zajebista robota na lato. Można według jego zapewnień to tam dobrze dorobić przy czyszczeniu kadłubów z jakichś tam kurwa morskich ślimaków, a potem i przy malowaniu tych żelaznych kajaków. A w okresie letnim, no to z robotą może być nie za ciekawie. Warto zatem sprawę wybadać. Tak mu ponoć o tej robocie mówił jakiś tam Arab. No i przysięgał się na Mahometa, że to prawda z tą robotą w Pireusie jest. A i zarobki nawet niczego sobie są. No to i pojechaliśmy do tego całego Pireusu, aby i tą sprawę dokładnie na miejscu wybadać. Jebało tam lodem od tej wody konkretnie. Z godzinę tam łaziliśmy, zanim to trafiliśmy do miejsca, gdzie te łajby skrobali z tych ślimaków i malowali. Co ciekawe, w przeważającej ilości tych roboli były to jednak negatywy, rzadko Araby, a Europejczyków w ogóle. Stali te robole na takich niepewnie wyglądających rusztowaniach, no i młotkowali te żelastwo, drapali jakimiś tam szpachelkami wielkości łopaty. Wilgoć, syf i hałas jak skurwysyn. W nieodległej od tego miejsca knajpie dowiedzieliśmy się, że robota to za psie pieniądze jest, przejebana konkretnie. Tylko negatywy lub Araby i to takie bez kasy godzą się na takie stawki. A i zapierdalają tam od świtu do nocy. Mareczek stwierdził, że z jego korzonkami i w tej wilgoci, no to już po jednym dniu by go na jakimś tam sznurku z tego rusztowania zdejmować musieli. A i kto wie, czy by na raka do samych Aten do doktora zapierdalać nie musiał.
Poza tym, skoro tylko te nacje się tam do roboty najmują, to znaczy, że robota nie warta nas, Europejczyków, jest. No i powrót do Aten nastąpił, co by po mieście połazić, coś chlapnąć, a i przecież stolica europejskiego kraju to jest. Na ludzi normalnych popatrzeć, z rodakami pogadać, bo ich w Atenach to do zajebania było. Na ichnim PKS-ie zakupiliśmy bilety na wieczorny autobus, a potem a na Michę i do knajpeczki. No a tam po delikatnym garnuchu, co by oczywiście z wprawy nie wyjść, a i patriotyczne wychowanie zachować. No i tak sobie siedzieliśmy w knajpeczce, a tak dokładniej przy stoliku na ulicy. No i wtedy usłyszeliśmy.